Dlaczego zaczęłam biegać? No, głównie dlatego, że moja siostra mnie tutaj zaprosiła do grupy Skawina Biega i spodobało mi się to niesamowicie. Wpłynęło to świetnie na rozwój mojej formy, na kontakty towarzyskie. No, same plusy, masa radości, polecam każdemu, naprawdę.
Klub Skawina Biega, oficjalnie klubem jesteśmy od 5 lat, ale społeczność biegowa Skawina Biega istnieje już ponad 10 lat w Skawinie.
Bieganie w grupie ma same zalety. Jest raźniej, jest bardziej obowiązkowo, jest lepiej dla naszej kondycji, ponieważ cały czas wzrasta. Jesteśmy pomawiani z innymi ludźmi, z którymi chcemy biegać, więc nie wypada nam odmówić, więc stawiamy się na treningu. Jesteśmy grupą, stowarzyszeniem już teraz ludzi chętnych do wysiłku sportowego, do aktywności fizycznej w gminie Skawina.
Jak się chce, to się da, tylko trzeba po prostu pewnego dnia wstać, obrać sobie odpowiedni cel i do przodu.
Bo mąż biega już 12 lat od początku tej grupy, dzisiaj go nie ma, a mnie koleżanka zmobilizowała, dosłownie 2 lata temu minęło w czerwcu.
No już około 7 lat wspólnie. Wcześniej zaczynałem sam. Natomiast no, bieganie samemu jest nudne i człowiek się nie uczy, więc Skawina Biega to był właśnie bardzo dobry wybór.
Namówiła nas koleżanka Ania i biegamy od 2 lat. Ja skończyłam 50 lat i stwierdziłam, że życie zaczyna się po 50.
Brawo, fantastycznie.
I jest fantastycznie, naprawdę.
No, na ten moment nasza grupa liczy już 75 osób, także rozrośliśmy się bardzo, bo jeszcze ponad 10 lat temu, kiedy nie byliśmy jeszcze klubem sportowym, a po prostu taką nieformalną grupą, no to kilkanaście osób umawiało się w parku na bieganie. Natomiast później no, z biegiem lat dołączyło coraz więcej osób, no i stwierdziliśmy, że musimy to jakoś ubrać w jakieś ramy, w jakieś struktury, żeby było nam łatwiej funkcjonować. Stąd od 5 lat już jesteśmy klubem sportowym. Z tego względu, że bieganie w grupie jest dużo łatwiejsze, pomaga nawzajem się motywować, możemy korzystać ze swojej wiedzy wspólnej, przekazywać ją kolejnym osobom, uczyć się nawzajem od siebie. No nie ma co ukrywać, że jakby ten styl życia, czyli ten sportowy styl życia również wpływa na nasze funkcjonowanie poza treningami, ponieważ my po prostu lubimy tak spędzać czas. Bardzo często zamiast samochodu wybieramy rower, odwożąc na przykład dzieci do żłobka, do przedszkola. Możemy pojechać rowerem, mamy ku temu bardzo fajnie rozwiniętą infrastrukturę w naszej gminie. Te ścieżki rowerowe są i cały czas powstają, więc Pokazujemy też tym dzieciom ten sport, pokazujemy, że można się ruszać, a nie siedzieć przed komputerem i to jest bardzo u nas takie częste, że na te treningi przychodzą dzieci, widzą, jak trenujemy i same chcą też się poruszać, pobiegać tutaj na tej bieżni razem z nami, czy gdzieś tam w parku, także <laughs> jak widać, no to ta bieżnia i ta infrastruktura, która tutaj jest, przyciąga również dzieci na te nasze treningi. Dla nas jakby od początku było oczywistym, że jeżdżąc na zawody, trenując, pokazując się nie tylko na zawodach, ale nawet trenując gdzieś w górach czy na różnych ścieżkach biegowych w Polsce i za granicami, że chcemy pokazywać, że jesteśmy stąd, że jesteśmy ze Skawiny, że Skawina, nasza gmina, miasto sportem stoi. Stąd nie było od początku wątpliwości, że to logo, które pojawiło się na naszych pierwszych koszulkach, zostało z nami i jest cały czas. My cały czas gdzieś tam tą naszą odzież aktualizujemy, dokupujemy nowe rzeczy i to logo zawsze widnieje, bo chcemy się tym chwalić, chcemy się chwalić tym, skąd jesteśmy i że to wsparcie gminy jest. Mamy ku temu bardzo fajne warunki tutaj do rozwoju w gminie, więc myślę, że warto się tym chwalić, a że biegamy nie tylko w Polsce, ale również na różnych festiwalach, zawodach biegowych poza granicami, no to już od kilku lat zawiązała się taka grupa, która lubi reprezentować nas właśnie poza granicami, jeżdżąc na jakieś city breaki, na jakieś krótkie wakacje, szukają jakichś biegów w okolicy, żeby wystartować. A od pewnego czasu już nawet jeżdżą właśnie specjalnie z takim jakby zadaniem, żeby stricte na konkretny bieg. Nie biegamy tylko po asfalcie, biegamy również w górach, dlatego na różnych festiwalach górskich jesteśmy obecni i gdzieś tam reprezentujemy właśnie gminę i miasto, także uważam, że to jest taka fajna rzecz, że dzięki temu, że mamy możliwość tutaj trenować i się rozwijać, mamy tą fajną możliwość, no to coś oddajemy od siebie w zamian, czyli właśnie pokazujemy, skąd jesteśmy i dumnie, dumnie nosimy te koszulki, na których jest logo gminy.